Cześć, witam was wszystkich serdecznie w moim kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj wam pokażę króliki, które mają sześć dni, dwadzieścia jeden i trzydzieści pięć dni. Pozdrowienia będziecie mieli na końcu filmiku, jak i promowania. No to ja już nie przedłużam i pokażę wam wszystkie młode. Bo najpierw wam pokażę młode kalifornijskie czarne. Tutaj wymacam samiczkę. Wczoraj tak sobie tak go sprawdziłem. Wszystkie młode żyją. O. Piękny. Jest ładnie biały zro-, się zrobił. Się ogólnie wszystkie ładne się białe zrobiły. Wsadzę go do gniazda, bo jest dość zimno. Są tylko trzy stopnie na plusie. A najbliższą noc pokazują nawet trochę na minusie. No. Więc tutaj to wszystko. Młode wszystkie dalej żyją. Jest ich pięć dalej. I to będzie filmik taki co w hodowli, ponieważ są dość zmiany. Tutaj na dole jest samica W J S z swoimi młodymi. Przeniosłem ją, bo tamto już się nie, pomału nie mieściły. Tak. Tu są trzy w karmidle, już same jedzą. A reszta jest tam za samiczką. Młode bardzo ładne wyszły, ponieważ no, no ładne po prostu są, jak na, miesz-, jak na mieszańce. Ładne takie mniejsze uszka mają po samicy i trochę kolorku po samcu. No i dość ładnie to wygląda. No ładny. Dobra, chowamy go, bo jest zimno. No. Tu sobie zamkniemy. U tej samicy się nie zmieniło. Nie wiem, czy jest kotna, czy nie. Jeżeli nie będzie, no to dają na dwa dni do samca i mam nadzieję, że się w końcu zakoci. Yy. I teraz pokażę wam najstarsze młode, jakie mam. Są to młode barany francuskie.
Tutaj sobie siedzą. Już się cisną do karmidła. Jeszcze jedno uszko ten masz oklapnięte, ten jeszcze ma stojące. Ale jeszcze chwilkę im oklapnie. Temu tak dwa równo idą w dół. Tu ma jeszcze jeden oklapnięte, jedno ucho. Czy to nie jest ten, bo to jest ten całkiem ten mały, co był. A te już pomału zaczynają. I to jest ten, który jeszcze ma... O, właśnie. Ma oklapnięte jedno. Się... Muszą do tego kamienia wskakiwać oczywiście. Nie umieją się oprzeć łapkami przed nimi i sobie normalnie zjeść, tylko muszą tam wskoczyć oczywiście. No. No i chyba u tych młodych będzie wszystko. Jeżeli te młode będą miały coś koło dwa i pół miesiąca, to będą na sprzedaż. Więc kto nie chciał, to niech pisze w komentarzach, ale oczywiście później, nie teraz. Oto ja się z wami żegnam. Do następnego filmiku. Trzymajcie się. No i cześć.